Ja wszystkie żelki owocowe.
No.
Daj spokój, ja nie, to nie jest ta kondycja.
Dobra, dobra.
To. To mieliśmy tak, mieliśmy ciepła herbata. Yy, Marcin pokazywał ubieranie choinki.
Mamona? W ogóle nie tak.
O. To na urodzinowy. Tylko ja mam stówę już na prezenty.
To ma być tak.
Oba! Co to jest dla ciebie sto koła?
Masz tak teraz, nie? To to zakładasz na to.
To nie dolarów, już nie myślał. <laughs> Złoty. Powinno być dziesięć. Zważonych ja. Dla z cycami od świętego Mikołaja. Przepraszam.
Poczekaj, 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 poczekaj. Delikatnie, delikatnie, delikatnie.
Ja nie wiem.
Ja. Ja przysięgam ci, to są prawdziwe karty, tylko nie... Ile to jest warte?
I zależy czy P S A dziesięć, ja tego nie dotykam.
Nie, troluję.
Przysięgam ci, są prawdziwe karty. Ma przysięgam na wszystko. Przysięgam na wszystko, to nie jest wałek. Patrz, zobacz, zobacz.
Ja Ej, dobra, nie mam folii do tego! To jest niemożliwe.
Patrz, To są, ja kupowałem je normalnie, to są normalnie kupione, załatwiane, to, to nie jest fake. To, Zobacz.
to nie jest fake!
Co tobie mogę życzyć?
Nawzajem.
Wszystko masz oprócz pieniędzy, także pieniędzy. Zdrowia masz, k***a, silny jesteś! K***a, taki żeś biegał, taki żeś był mały, k***a, pumpuniu ty, mój!
Nawzajem.
Nawzajem. I dalej.
Nawzajem.
Cyk, cyk.
Pięciu V S-ów w końcu na streamie, Na Discordzie.
no. No.
Max Wina na Gate of Olympus.
no.
No i zdrowia, bo to już...
Zero szpila do Maxa. Nawzajem.
Nawzajem.
Mikołaj. Nawzajem. Podsadź go, Marian.
Podsadź mnie, Mario. Podsadź mnie.
Tak, bo ta choinka i tak na koniec dzisiaj streama kopa dostanie ode mnie, więc... Już mnie kusi.
No. Super. Dziękuję, tatusiu.
Proszę, proszę.
Daj koledze, proszę.
Lecę, patrz na łapę. Ale gorąca.
No jest.
Bo nie umiem, Paweł, jak to masz nalać?
Nie tak, no kubek prosto. No jak kubek prosto.
Mama mi napisała, mamusia dumna, że synek nie pije alkoholu. Ta? No to patrz teraz. Nie, już tata za mnie dużo wypił w życiu.
Nie, po no. Masz terasa.
Podziękuj staremu, że ci tą frajdę z życia zabrał.
Sierpka.
Co jest?
Kontuzja! Macie taką kolendę? I dołku, stały bywalec, k***a, środkowy palec.
Tam były takie, bo...
Odnośnie k***a turnieju tego twojego. Ostatni raz k***a robisz jakiś turniej, gdzie są jakieś prosy za...
Prosty przekaz.
Ty schudłeś?
Ale nie wiem, czy, czy ja powinienem o tym mówić, mogę za- zrobić takie coś. Yy... Czekaj, żeby tu nic nie ten. Materiał poglądowy numer jeden. Takie coś to było podczas związku z Moniką i po tym poszedł na odwyk. To kolejna, w ogóle kolejna akcja, o której mi opowiadał i też to, też to prawdopodobnie będę miał. Kolejna akcja, o której mi opowiadał, że jechał po alkoholu, to jak właśnie poszedł na odwyk, bo, bo pamiętam, że był na odwyku po to, żeby, żeby utrzymać się w związku z Moniką. Poszedł na odwyk, pojechał na odwyk autem, już mnie to wkurza, że on mnie non stop obraża, non stop się na mój temat opowiada i co jest najgorsze, zgrywa dobrego człowieka i ludzie mu wierzą, że on jest dobrym człowiekiem. Nie, jest zwykłym, no muszę to powiedzieć, jest ś**em, alkoholikiem, ma naprawdę poważne problemy ze sobą i ze swoją głową, ma stwierdzoną mitomanię, schizofrenię, A D H D to nie wiem, sam chyba sobie stwierdził, żeby zacząć Medikinet, ale to kurwa, no pewnie ma jakiś papier na to, nie wiem. Yy, no, sterydziarzem, yy, człowiekiem, który grozi śmiercią.
Wszystko jest pod kontrolą. Czy Franek Oczywiście, że Oczywiście, że Oczywiście, że I to, i to jeszcze, że, że on się wypiera, że, że nie. No to, to, to jest śmieszna sprawa. Mówię, no postaram się, nie wiem, czy na jutro to ogarnę, ale yy, ogarnę, żeby wbili ludzie na Discorda, który, którzy to widzieli. No bo niestety, filmik, ja czasami lubię z ukrycia nagrać.
Między... Kurwa, się drapałem za uchem i akurat wtedy. Oj. Co to? A, <laughs> Jezus Maria. To jest zdjęcie z, Nor- zdjęcie z Norwegii, jak na rybach byłem. A jeszcze kurde holokarta z tego co widzę. Tak się świeci. Jeszcze oprawione. Fajne. Woda dziewięć, chwila, dam na full screena. Ale ładna.
Guciu, kiedy ogrywasz ten horrorek? Mam nadzieję, że go ograsz, bo mnie pod...
Weakness, ziemia dwa.
Kur... Ewa wesołych świąt czat, kocham was ku...
Jezu.
A kocham was, słyszycie?
A widzę jeszcze tu, pa, chwilka, pokażę. Tylko musi fokus złapać. Ilustracja V C S V. dwa tysiące dwadzieścia dwa Pokémon Nintendo Creatures Game Freak. Resistance minus dziewięćdziesiąt dziewięć na ciemność. A nie lubię ciemności, <laughs> to prawda. Fajne, kurde. Dziękuję pięknie. Nie wiem, kto dokładnie jest odpowiedzialny za to, za całość, ale dziękuję bardzo.
Ty, Robert, Robercik, kurde! Robert Lewandowski i podpis Robercika. <laughs> Jasny gwint. Robercik, trze... I ty, fragment koszu... To jest fragment piłki. Jasny gwint. To jest fragment piłki. Jeszcze z meczu. Ale jajca. I zobaczcie, jest dziesięć kart. Ten prawy pas, bo będzie zaraz. Andrzejek, nie troluj. Zjedźmy na ten prawy pas, bo zaraz nas admini zgarną.
I o górę jeszcze zjedź.
O góra?
Paweł, Gość jest starszy niż ty, nie możesz być nianią.
Trzeba zjeść o góra.
Stary, robi k***a co chce.
Silnie dramy z demontem po dwóch drillach.
Yo, jestem prawdziwym freestylerem, a ty Filipek jesteś kurwa tutaj derem, o! Wjazd na rytm i się kurwa wybiłem, a ty twój freestyler z gówna zrywiłem, o! I teraz tak, nie jestem Sigma, a ty kurwa Filipek, p***aj mój freestyle.
Dobra, teraz, teraz, dawaj, dobra, zaczynaj. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Damian! Dziękuję, brawo, brawo.
Nie będzie, nie będzie. Proszę!
O!
Czemu rzucał butelką? Wyjdźmy.
Ej, ej, nie wiem, co się k***a dzieje. Nie wiem, co się k***a dzieje. Nie wiem, co się k***a dzieje, ale p*** już mnie to, p*** już mnie to tak szczerze k***a, no. Ktoś jest. Tu jest, ktoś jest, ktoś jest. Halo! Halo! Gawarisz po ruskamu? Po ukraińskamu jazyku? Jak się Bruce? Chodź tu, chodź tu, trzymamy się razem.
Patrzę tyły. A patrzysz tyły, dobra.
Świnio daj! Świnio daj!
Świnio daj! Świnio daj!
Już po budzie. Więcej. Nie możemy uspokoić oddechu.
Płynie, ale nie mam wolnej ręki, Kuba.
Co?
Potrzebny...
Dupa! Dupa, k***a! Banet?
Nie, nie, nie.
Jedziemy.
Jedźmy.
Dzwoni do nich.
No niesamowite jest to, skoro on dotyka drzwi na początku rundy i je zamyka, a potem okazuje się, że to nie Jurej. No przecież to jest niesamowite, no. A, a, k***a! Nie, nie wytrzymam. Nie, ja już mam dosyć tej gry na dzisiaj. Nie, nie wytrzymam. Ja już myślałem, że zwariowałem. Ja już myślałem, że zwariowałem. Ja, ja myśl... Jak ja zobaczyłem, że te drzwi się zamykają, to ja już myślałem, że ja, że to jest sen. Ja już myślałem, że ja tyle robiłem streama, że to jest sen, ale całe szczęście to był event, że mi się śni, że ja nie wiem, jaki to jest duch. O kurwa. Dobra, chyba Spirit. A może on Rio? Ej, możemy teraz przegrać Minstrika. Wyskoczył mi na ryj. Wyskoczył mi na ryj. Jeżeli on Rio! Dobra, ej, przysięgam, to może być, to może być koniec, przysięgam. To może być autentycznie koniec, to może być koniec, ale co miałem zrobić? No wskoczył mi na ryj! Błagam, no proszę, kurwa. Mara, no przecież hantował z pokoju z zapalonym światłem. No widzowie, koniec, no jest mi f... przykro, no jest mi f... przykro, no wyskoczył mi na ryj. No ja p... ej, no nie, kurwa.
Janusz mi mył ostatnio włosy, jak byłam napierdolona jak szpadel i płakałam w, w wannie, że Janusz, ja nie mogę się umyć, nie daję rady. I jeszcze wcześniej się zżygałam do zlewu, więc musiał to odtykać.
Mój dom, jak zygzak McQueen tutaj lecę. Ty tłok i złotą kietę. Moja styczka w Porsche dziewięć dziewięć jeden jeden. Szybki jak błyskawica, czerwony jak Rosja. Life is highway,
I'm gonna... Daj to k***a głośniej!
No tutaj to nie.
No jak, patrz.
No, no walą do mnie! No k***a, zostawili mnie i walą do mnie, no! Nie no, przecież to jest żart, no k***a mać! No ja p***le, no!
To są chyba te k***y, co mieli ich na zakładniku, to teraz przyjechali.
No.
Nie no, szaleję.
Ja jestem ta dupa.
Czemu tak musisz? Nie, no przestań, błagam.
Przestań.
Damn! What the fuck? Ej, dziękuję ci bardzo za sprezentowanie dziesięciu subskrypcji.
Ja p***a, nauka wiązania butów.
Pętelka i e, mały Samir wlatuje do, do, do dziurki. Widzisz to?
Mm, to idzie policjant. Oj, dużo ich tu idzie. Oj, kurwa, tu jest! Nara, frajerze, kurwa, co wy myśleliście?
Nie oceniamy.
Lara to tak naprawdę Nikodem. Słuchamy, nie oceniamy. No mówem ma mów.
Skupiłam, skupiłam myśl.
Coś z wysyłaniem było. Słuchaj. Poczekaj, zadzwonię po Larę. Nie przeszkadza ci to? Wejdź szybko tutaj do łazienki.
No nie mogę, bo jest
A zamknięte jest.